Cześć moi drodzy, w kolejnym materiale z G T A Online. Jesteśmy w tym miejscu nie bez przyczyny, ze względu na to, że jest fajna premia, którą chciałem wam pokazać. Mianowicie chodzi o to, że jesteśmy w stanie zarobić ponad trzy miliony na scenariuszu końca świata. Koszt dwadzieścia pięć tysięcy, niedużo. Oczywiście sobie od razu to wezmę. Yy, Przerywnik każdy zna, także jego sobie pominę. Ok, i, yy, i zaczynamy sobie misję. Zrobimy sobie wszystkie misje w terenie, ponieważ je jesteśmy sobie, sobie w stanie ogarnąć sami. Już do przygotowań będziemy musieli yy, zwerbować jakiegoś znajomego. Ale jeżeli zaproponujecie mu pięćdziesiąt procent, co i tak myślę, że się opłaca, dwa i pół, yy, nie, dwa miliony dwadzieścia pięć tysięcy, myślę, że się skusi. Yy, I czy wy też macie taki problem
We need this money to buy him back before he's sold off to Avon.
z opresorem?
You got that? Glad someone does.
On zawsze mi się wywali tak, że nie mogę na niego wsiąść.
I still can't believe Avon is a bad guy. <laughs> A real bad guy, like a proper guy, not just reasonably unpleasant and vaguely immoral like us.
No ale nic, lecimy po kasę. Z tego co, co zrozumiałem, w sumie mogłem przeczytać opis misji, ale widzimy się już na miejscu.
Awful, like that A I filled with money.
No i dobra, dolatujemy.
I mean, a crew of bank robbers should be able to figure that one out.
Nie wiem, czy te misje się różnią, bo nie pamiętam, żebym to robił. Aha, to są jakieś torba z kasą pewnie. Wiecie, musimy jakoś... Dobra, zostawmy go tu, miejmy nadzieję, że go nikt nie przejedzie. Dobra, zbieramy kasę
The F I B are on you. It was a sting. <laughs> What do you expect?
i uciekamy.
Okay, you're in the clear. We can be friends again.
Szybka, prosta misja,
I just land some money.
mi się wydaje. Wiecie, opresorem to jest chwila, moment, dolatujemy, wracamy i po misji. Następna będzie troszkę bardziej skomplikowana, <laughs> znaczy się skomplikowana, nie bardziej skomplikowana, lecz, lecz więcej rzeczy będzie do roboty. Widzimy się już w bazie. Ok, tutaj mieliśmy y, ukraść torbę z oznakowanymi bank- banknotami ze skrytki obserw- obserwowanej przez y, agentów F I B. Teraz musimy się udać do stoczni i porobić zdjęcie okolicy, wiecie, taki, taki research.
Ale myślę, że warto się pomęczyć i zrobić sobie to ze względu na to, że...
The Pacific Allied Shipyard.
Że co? No, że jeżeli ktoś się zgodzi na piętnaście procent, zarabiacie ponad, ponad trzy miliony, także myślę, że spoko, spoko opcja.
I would for long. Use the camera on your cell.
Okej, tutaj tak jak mówiłem, troszkę, troszkę więcej czasu nam zejdzie ze względu na to, że musimy porobić kilka zdjęć. I prosiłbym tego nie traktować jako tutorial, ponieważ nie, nie mam tego na myśli, może tak się wydawać. Po prostu chcę wam pokazać, jak przebiegają misje, jeżeli nikt tego nie robił. Ewentualnie jeżeli ktoś chce sobie przypomnieć, bądź zobaczyć, jak, jak ja to robię. Też jeżeli chcecie więcej treści z G T A, zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Dobra, poróbmy zdjęcia Lesterowi. Niech ma, niech się cieszy. Nie wiem, po co do końca mu to. Moim zdaniem lepiej by było jakieś plany zwinąć tego miejsca i mieć po prostu plany niż, niż fotki. No ale wiecie, nie ja to, <laughs> nie, nie ja nad tym siedziałem, nie ja opracowałem tę misję. Ja bym je zrobił trochę inaczej, ale wiecie, każdy, każdy z nas ma jakieś tam swoje podejście do danej, yy, do danej aktywności, tak? Nie, niektórym się podoba, niektórym nie. Ale mimo, żeby się wam to nie podobało, te misje, naprawdę polecam sobie je zrobić. Tak jak widzicie, te misje jesteś, jestem w stanie sobie je ogarnąć sam. Równocześnie te same misje robi wasz, yy, yy, wasz znajomy. Robicie razem przygotowania i później robicie razem, yy, razem scenariusz końca świata. I wtedy zarabiacie sobie na spokojnie cztery i pół miliona. A chciałbym przypomnieć, że zapowiada nam się jeszcze aktualizacja grudniowa. Yy, szczególnie na P C, bo yy, tutaj mają wejść pojazdy H S W, z tego co się, co się dowiedziałem, co mnie słuchy doszły. Jak to będzie i czy to jest prawda, nie jestem w stanie wam potwierdzić. Nie śledzę tak G T A, jak, jak że tak powiem, bym chciał.
Not good, so you
Ok, kolejne przygotowanie, które mamy, no to mamy ukraść wyrzutnię rakiet, którą sobie ukradniemy. Wiecie, bardziej tutaj w tym materiale zależy mi na tym, żeby pokazać wam, y, jakby trudność, która wynika z tego, bo myślę, że poza tym scenariuszem końca świata, tej misji finalnej, no to jest to naprawdę banalne.
which we'll need if you want
Dobra, mamy, mamy ich trochę do zlikwidowania. Mamy jeszcze czołg. Wiecie, żebym tylko nie zginął i będzie w porządku. Trzeba sobie trochę ich tutaj przerzedzić. Tak naprawdę jest tutaj sporo. No, zaraz ja zginę. Dobra, wysiadamy z tego. Idziemy, idziemy już do walki w broń. Więc ja zawsze mógłbym użyć miniguna i by było jeszcze prościej, ale opresor też sobie daje fajnie radę. Także myślę, że nie ma po prostu to najmniejszego sensu. To jest jeszcze gościu. Ej, on ma railguna. Zmieńmy, zmieńmy sobie narzędzie może do... O nie, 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 tu się pali. Dobra, jeszcze jeden został. Dobra, jednak mi nie wyszło, jednak <laughs> musiałem popełnić jakiś, jakiś fuck up i zginąć. Ale myślę, że... Znaczy się, tam bardziej myślę, że też było, był problem z jakby z Rockstarem. Ze względu na to, że jak mogliście zauważyć, strzelałem do niego, a on jednak nie zginął. Dobra, a będę mógł tym jechać? No oczywiście, że musi być jakiś problem. Ma wysunięte podpory. Okej, moi drodzy, teraz się uda ze względu na to, że wcześniej otworzyli podpory. I niestety musiałem jeszcze, jeszcze raz to zrobić. Także polecam wam strze- wylądować, strzelać. Nie wiem, czy to tylko u mnie taki bug, czy ten bug się powtarza po prostu częściej. Ale nie polecam. Nie polecam po prostu podlatywać opresorem, bo oni wtedy możliwe, że chcą namieszać i wysuwają podpory w dół. I, i to jest wtedy największym problemem. Dajcie znać, czy u was też był taki problem, czy po prostu ja mam takie szczęście. Znając życie, to mam takie szczęście. Okej, ale nie, nie o tym. Widzimy się w bazie.
No dobra, no to jesteśmy na miejscu. Mamy poczekać, aż ziomek opuści obszar. Chyba że mógłbym go killnąć teraz, żeby po prostu nie czekać.
Hey, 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 back off. Don't let him see you.
Nie możecie zobaczyć.
Got him? Okay, he's on the move. Stay close, but don't get detected. When he gets somewhere quiet, take him down and get the case.
Mhm, dobra, mamy zabrać, mamy zabrać mu walizkę. Dobra, weźmy sobie po prostu broń z tłumnikiem. Dobra.
Well, that's one way to do it. Lose
Nie będziemy czekać na niego, aż dojdzie, bo by nam tutaj wieczność zeszła. A mamy taki, taki luksus, że mamy opresora. Także myślę, że możemy udawać się w kierunku bazy i tak zgubimy policję. Okej, moi drodzy. Została nam ostatnia misja w terenie. W sumie przedostatnia, ale ostatnią, którą mogę wykonać w pojedynkę. I będziemy znajdować lokalizację czołgu u jednego z agentów.
You've got an address. Head over there. Avon's engineering team is renting a house. We, uh, working it's not the kind of thing you want going in crazy A I or even an entrepreneur now that I think of it.
Dobra, cztery kilometry, całkiem niedaleko, widzimy się na miejscu. Jeszcze mała informacja, ten materiał pole-, podzielę na dwie części.
Get over to the house and get information on where they're testing it.
Część ze znajomym, którego znacie z G T A już u mnie na kanale.
And look out, they've got guards.
I kolejną część właśnie tą, którą oglądacie obecnie. Ja zachęcam jeszcze raz do zostawienia łapki w górę, komentarza, suba. Okej, dolatuję, ale tak, e, tym razem nie będę popełniał żadnych błędów typu, e, strzelanie do nich z kilometra, bo to nie ma sensu.
Uh, you'll need to take down the security detail before you enter.
Później są tylko, tylko problemy, tak jak przy ostatnim tym, e, ostatnim zadaniu, przedostatnim.
Quietly, if you can. Uh-oh, someone told tales on you. Avon's people are on the way.
No, jednym z tych pierwszych, co mieliśmy zabrać ten samochód z działami na tyle.
You inside? There should be a lockbox somewhere there with a laptop in it. That's what we're looking for.
Mhm. Dobra, szukamy laptopa.
Wondering if this country
No, kolego, nie wstawaj.
at the same time, like a woman.
Tutaj jest chyba sam jakiś ten, jakiś doktorek. Nie ten doktorek, bo mieliśmy i tak do agenta się udać, ale mam wrażenie, on był tylko inaczej ubrany, także myślę, że to jego dom.
And overly entitled executives.
Dobra, otwieramy skrzynkę, bierzemy, zwijamy laptopa z,
You got it? Okay, now get out of there.
And a gas-guzzling luxury
z lokalizacją i spierdzielamy dalej.
five percent condemned.
A, ja to mogłem zrobić po cichu, on się skrada teraz.
Now lose any heat and bring that info in.
Tak, tak, tak. E, wiecie, szkoda marnowania czasu. Jeżeli ktoś naprawdę ma opresora, to to jest żaden problem wykonanie tej misji.
I'm still not sure what the hell is going on with Avon's militia.
Po prostu trzy gwiazdki policji w trakcie lotu jesteście w stanie zgubić.
God, they're fucking weird. And this is coming from someone who surrounds
Tak, podbiegłem sobie do ekranu planowania scenariusza końca świata. To jest ostatnia misja. Dalej mamy już zablokowane ewentualnie w dwie osoby, że tak powiem, te przygotowania do rozpoczęcia. I tutaj na dole dwie, czyli pięć misji robimy sami, sześć misji robimy ze znajomym i oczywiście scenariusz końca świata. To tyle w tym materiale, wyczekujcie następnego, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.